Dzisiaj mamy 18 <clears throat> kwietnia, sobota, godziny południowe. Zobaczymy, jak pszczoły noszą z sadów, z czereśni, z mniszka, bo mniszek się też zaczynał, ale jeszcze nie nektaruje. Jakie są przybytki w ulach? Zobaczymy na dwóch, trzech przykładowo, jak buczą, jak noszą. Węzę odbudowują od podstaw praktycznie. Świeci się? Zobacz tak, żeby noszą już pierwszy nakrop konkretnie. To jest drugi korpus u góry. Zobaczymy jeszcze na ten niższy. Dobra, to była, nie? Odbudowują. Drugi ul. Zobaczymy też, jakie te nadstawki, jak nadstawki w ogóle zalewane są, czy w ogóle coś noszą. Wiatr jest. Nie wiem, czy się będzie błyszczeć. No, zaczynają pobierać plastry. O, już jest ciężka.
Następna też. Także ładnie noszą. 4, 5. 5 ramek już jest takich przyniesionych. Zobaczymy jeszcze do jednego. Może tamtego. Tu otworzymy trzeci ul i zobaczymy, co tu nam przyniosą. Ładnie. Też jest. Jeszcze na całym. O, ta jest już zalana. Ta też widać świeci. Z tej strony będę zalewać. No, zalewajmy. Także ogólnie trudno powiedzieć. To zależy wszystko od pogody. No tu też akurat odbudowują. Ramka ciężka. To samiutko jest co i we wcześniejszych. Jeszcze trzeba chwilę czasu, żeby i pogody. Jest, ale po prostu jest to jeszcze nie tak, jak powinno być. A tutaj mam takie małe uliki weselne, które będę zasiedlał za 2-3 tygodnie. Młode matki własnej konstrukcji. Tu daję ciasto, od spodu wentylacja. Tu daję sobie dwa koreczki na matkę, czy jeden. I po prostu hoduję sobie na własne potrzeby. I to tyle. Dziękuję Państwu za oglądanie. Pasieka Wiesława Skrucha.